I przypominam, że tutaj bliziutko sceny stowarzyszenie ma swoje stoisko, tam możecie przyjść do nich, wrzucić coś do puszki, zrobić sobie wspólne zdjęcie z tymi pięknie ubranymi kobietami i mężczyzną.
Dobra.
Tam może dalej przejdźcie, drogie panie, jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej, w głąb sceny.
Dziękuję wszystkim licytującym i jak widzicie, piękne kostiumy na scenie. Zapraszamy.
I uwaga, teraz słuchamy uważnie, pani Elżbieta zaczyna.
Dziś wielką orkiestrę słyszymy wszędzie. Race na niebie serca rysują. Melodia w uszach długo brzmieć będzie, tanecznym krokiem anioły bisują. Na całym świecie niebiańskie światełka spełniają wszystkie dziecięce sny. To im przygrywa orkiestra wielka, perkusja jest puszka trzydzieści trzy. My też biegniemy na onkologię, pogoda nam nie zakłóca. I odwiedzimy hematologię, bo silne mamy dziś płuca. Stowarzyszenie gotowe by biec, swoją twórczością sięgamy nieba. Dajemy nadzieję dla małych serc i pozdrawiamy okrzykiem Siema! Dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy. Przypominamy, że można sobie zrobić zdjęcie z tymi pięknie ubier- ubranymi kobietami i mężczyzną. Zachęcamy, e, ale nie rozchodźcie. Już za parę minut.